Hello, my jesteśmy Argusy, a dzisiaj robimy odcinek, no klasyczek, no klasyczek.
Kalorie są dwie drużyny, ja z Cyprianem oraz Jasiu z Błażejem. Mamy 4 godziny, budżet no niby nielimitowany, ale zobaczymy jak to będzie.
200 zł na drużynę i chuj.
Ja już bym zaczął wpierdalać, nie?
No, no jedziemy, jedziemy.
Jestem głodny.
Tak, więc nie mamy co przedłużać, się
Nie ma co przedłużać. Do, do 21 wstępnie, nie?
do 21, tak.
No to...
16.50.
Słuchajcie, no to idziemy, my idziemy do Biedronki, chłopaki jadą najpierw do galerii. No mamy prosty plan, no my się po prostu najebiamy dzisiaj. Bo wódka ma dużo kalorii, nie Cyprian?
Tak, a później się zajadamy, aż pożyga, no.
Kupić 10 cheeseburgerów.
Kurwa, jakby będzie walczył. To wtedy ja...
O, i szejki na przypicie.
No i wtedy to najwyżej ja będę, wiesz...
I szejki na przypicie. Bo szejki będą dobre.
No.
Chodzi w tym, żeby wygrać. Bo my i tak to wygramy. Przecież oni idą teraz po wódkę pewnie.
Witamy was widzowie w naszym ulubionym miejscu.
To
To ma 230 kalorii niby. A smakowo ma 150.
O jest.
Bierzemy grejpfrutowe tutaj ładnie. To jest osi. Tak, bierzemy soczek.
Padł na 100.
To ma 70, to ma 39.
Nie no, dawaj na niego, a nie no.
To ma 105 na 100. Na 250, a ta ma 70.
No to bierzemy kola.
No to bierzcie kulkę.
A to jest też dobre. Jest promocja.
Mm.
Jak weźmiemy dwa, to mamy trzy picia.
No wiem. No. Bo oni jak wlecą człowieku, wypiją litra na dwóch, to ole rozwalą.
No gdzie?
To wiesz, stary...
Litra na dwóch.
No to będziemy kręcić w brzuchu się przecież.
No ale oni już będą mieli z dwa koła.
To wiesz, stary, oni... Oni, gdzie?
I co, jeszcze jakieś chipsy, nie?
Dla nich byłoby mocniejsze, bo masz jeszcze nadzienie czekoladowe.
No, no, no. A taka mafinka.
Pokazujesz te pączki, łysy, po co pokazujesz te pączki?
W ogóle.
350 kalorii ma.
Co, ten?
No.
Jeden?
Jeden.
Kurwa, dawaj mi dwa te.
O, one są takie dobre.
Ale dobra, już mam pięć koła, jak to zjemy. Jemy dwa pączki, pijemy sok i pijemy trzy setki. I mamy...
Ej, to tak nie wygląda.
Bo jesteśmy na gali, otwieramy sobie już kolkę, żeby już wlatywało.
No jeszcze mam otwartą, nie otwieraj znowu.
Taką przebitkę zrób uran. 7000, 9000 kalorii, milion, kurwa.
Z blisko pokaż.
20, skromnie.
20 cheeseburgerów, tak o.
Dobra, ważna informacja, ogólnie za żyganie jest pół godziny kary, tak w razie co.
Opening naszego zamówienia.
Zobaczmy. <laughs> O kurwa.
114 zł zapłaciliśmy za to wszystko, ale liczyliśmy przy kasie, ile nam będziemy mieli kalorii, to 7,5 około z tego.
114, no. 7,5, ale jeszcze będzie trzeba policzyć jeszcze raz, żeby nie było, że oszustwo jakieś.
Tak, ale to w samochodzie, jemy, ponczusie, szejki.
No.
Jedzenie, cisa, 20 cheeseburgerów.
Jeszcze jest słoik majonezu.
Pierdolisz.
Może
Pierdalaj.
Jest, się godziłeś na to.
Mogliśmy wodę kupić.
No. Czyk. Musimy to błaszko zjeść.
No jeszcze kolkę mamy do picia.
Nie ma opcji, jeszcze mamy kolkę.
Wypite.
Skończone.
Piciu ponczusia, ponczusie zjedzone.
Pącz, pączki zjedzone.
No to błaszko zdrówko.
Dobra, jedziemy. Ogólnie ze wszystkim mamy... Tu mamy cztery koła, tu mamy po 800. Tu w tych dwóch kolach też mamy 800.
No, ja to sobie nie zazdroszczę, kurwa, 70 zł. Do 80 nawet.
Kurwa, tak człowieku nie bujaj tym, bo bo będzie, będzie, nie będzie śmiesznie, nie będzie śmiesznie.
No, dobra, to chuj. To na galerii wypijemy.
Weź.
Kurwa, to jest siekiera, nie?
Ja nienawidzę majonezu, w sensie nienawidzę, nie lubię.
Ale ja lubię tak.
Trzeci.
Jedzaj w prawo, no stój tu, kurwa. Jebniemy i pojedziemy. Na chuj tak nie?
Ja pierdolę. Ja widzowie dalej kontynuuję moją nową przeprawę. Już trochę powoli idzie, nie? Ale niedobry ten majonez, nie? Tylko winiary uwielbiam.
Ja na przykład sobie czasami robię tak, że w nocy po prostu biorę łychę i jem majonez. Mega, mega wchodzi człowieku.
Cywek wygląda jakby miał śnieg Pełny jestem.
Ja też zaraz żygam, nie? Dobra. Kurwa, może nie jest, bo spimy.
I am Jose Mourinho.
Ja nie będę maczać w tym majonezie, tylko ja sobie dodam go do środka po prostu.
To jest słabo mi kurwa.
Palce lizak.
Czekaj, teraz chwila przerwy, kurwa no.
No, nie ma co się spieszyć.
Kupujemy chipsy. Stół mają 522. Maczka zjemy stuwa.
Daję statement na swój. Ogólnie jak wstałem, to jak nowonarodzony. Ja mogę wpieprzać drugie, drugie tyle. Dawaj mi to. Dawaj ten majonez.
Nie no, dychę jebne, na, na luzie.
Czas pokażę, czas pokażę.
Czyli Myślałem, że będzie większy zapas, nie? A ci powiem, że siódmy jest, siódmy już jest tak, wiesz.
Już przycina, co?
Już nie wiem tak ochoczu jak na początku.
Kurwa, widzisz to? To już, to, to może pomieścić jeszcze człowieku.
Nie? Kalorie.
Mogą być ciężkie. No, no Ginold na tym, na Japoniach, <laughs> no w Japonii, w Japonii na koloriach. Mówił, że to są najgorsze odcinki, co nie?
Ale profeska.
No, ja jestem ciekawy.
Nie było nagrywane, więc powtórzył ładnie kwestię.
No.
Kurwa w głowie kręci sobie.
Jest bimbał.
O do kurwy. Dziewiąty?
Na to masz presję, żeby coś gadać.
Ja kompresję pierdolisz, co ci na język przyjdzie.
No zaraz No w sumie by pierwsze dwie małpki to...
Ej, mała! Dawaj do fiesty!
Sipa, spalamy od razu, żeby przeszło do jelit.
Skipca?
Kurwa, czy jakoś tam.
Zaraz, zaraz kup- kubka będzie.
Tak, zostawiam połowę. Po maku to dojemy później, co nie?
Po maku do...
No, dwie setki.
Raz, cztery. Dwie.
Dwa kible obok siebie.
Jemy się pod domem.
Mhm. Nie masz później przedzielony ekran jak na PlayStation kiedyś. Jak się...
Kolejne 300.
Zaraz się zżygam i z czego będzie.
Ale kurwa frajer jest no. Są kutasy!
Ile macie? Ile?
Cztery koła, pięć, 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 pięć.
Dużo! Dużo mamy! A! Nie rozumiem twojego pierdolenia!
Cztery i zjed- wpierdalali maka, to są w dupie.
Dobrze, dobrze, bo im na banie wjechaliśmy.
Ni chuja, że cztery.
Ale na banie im wjechaliśmy.
4050, tak.
Dobra, chuj, trzeba, trzeba przytryhardować.
Dobra, walimy lawkę, Jasiu.
Czyli to jest dziewiąty.
Ja pierdolę.
No chuja ty.
No, Chcieliśmy dychę na łeb, kurwa. No.
Nie ma opcji w ogóle takiej. Nie zjem tego dziesiątego. Nie zjem go już.
2,5 tysiąca kalorii, mamy Big Maca, tu jest 800 i tu jest 700 chyba, jak dobrze patrzyliśmy.
No tu jest tysiąc na pewno, w Big Macu.
Buziak pępkiem, bu buziak pępkiem.
Ale nie możemy za mocno kręcić.
Pierdolę tego, kurwa, pierdolę, kurwa, pierdolę.
Myślę, patrzę na niego. To jest mm, mm. Ale znowu jak go biorę do ryja, to jest źle.
Szczerze, jemy to i godzina i przerwa, nie?
No trzeba przerwę teraz zrobić, bo jest taki bęben na bani, a nie na bani, na brzuchu.
Godzinkę przerwy trzeba.
O, na stadion pojedziemy. <laughs> O, na stadion pojedziemy.
Big Mac strzelony, plus tysiąc.
No to ja kończę hamburgera.
Ja, ja czuję, ja najgorzej, że czuję w dupie srakę, nie?
Ale jak zesrasz się, to będzie lżej.
Dobra, chuj, chuj ze...
Ale no szczerze nie chuja, że mają cztery koła.
Już chłopie.
No co ty, przecież oni bejtują, tak jak my, tak jak my.
Chyba zjeść.
Ale ładnie pokazałeś, no. Zdaniem oni mają tak z pięć koła mają teraz.
Pięć koła, no.
Tak, ale to zespołowo się liczą kalorie.
Roki.
Tak.
No to człowieku, to my mamy 7200. Prawie. No, no bo 3600 to jest na 9 tych.
A myślę, aha!
A my razy dwa.
Razy dwa.
Bo ty dziewięć, ja dziewięć.
Ej, no to jest 7200.
Eee, ej, ale morale aż wzrosły. Aż morale wzrosły.
Ale ej, dobrze, że to przeliczyłem, ty.
Mamy teraz około 6, ale ciekawe co tam u nich, nie?
Nie żygaj, nie żygaj. Nie jedz to, kurwa, jedz.
A się zżygamy.
Ja bym posiedział.
Ja bym się położył.
Do chuja. Widzowie jest ciężko w chuj. Jesteśmy tak zjebani kurwa na umyśle. Jebany Bartek kurwa znowu mi kazał opierdalać jakieś gówno.
Ale... Dobra, słuchajcie, generalnie tak podliczyliśmy teraz, podliczyliśmy 9 cheese'ów, wypiliśmy po szejku, mamy razem 9 koła i to jest najważniejsze.
No. Jaki był plan Bartek?
Tak.
Powtórz.
No, weź tu skręć na żabkę i kup nam flaszkę.
No, Bartek, Bartek, Bartek mówi, że chce flaszkę.
Kup nam, kup nam flaszkę. Bo to inaczej my tych kalorii nie wbijemy, nie?
No.
Idziemy, idziemy trochę pobiegać.
Do widzów.
Lekka zamułka weszła. Chce się żyć, chce się żyć,
Chce się ży...
chce się żyć. O, to bym się napił.
Dwie setki na głowę?
A, ja myślę, że flaszkę. A, to dwie setki, dobra.
Na głowę.
A, dwie setki na głowę.
No.
Teraz. Który to jest to?
Zżywam się.
Na tym torze Sobczak Jan będzie pobijał swój ży- życiowy rekord na 400 metrów.
Pa, robimy dwie setki, to mamy 1400. No kurwa, to ja wolę stary wypić dwie setki niż jeść Big Maca i wypić sok, nie?
A, to będę miał szopę znowu. Myślę, to już w ogóle mi zagnie do spania. No, ale dobra.
Dobra, patrz to. Będzie start. Ja niczym olimpijczyk.
Ja się grzeje, ty, cały czas w gotowości.
Ten 400 całe okrążenie robi?
Nie wiem właśnie, co on chce zrobić.
Świr. To jest świr. O.
Już chyba dętka, nie?
Co jest, Sobci?
Żygiem mi się odbiło.
No jak, to miałeś całe okrążenie zrobić?
Czyli to, to miał być ten bieg, tak?
Dobry pomysł. No, walnąłem sprinta. Jak tak mi skoczyło czwarty raz, jak biegłem, to nagle tylko takie... Mm. Mówię, Oj, Ojej, aż mi się słowo zrobiło, nie?
Tak się trochę chodzi, to jest lepiej, wam powiem. Moim zdaniem zrobimy teraz sobie te pół godzinki przerwy. A Oni teraz pewnie tam pływają, czy oni tam nie wiadomo co oni robią.
Godzinkę nic nie róbmy. Za godzinę pojedziemy po orzechy. Nie, proszę, nie.
Jest ciężko.
Powtórka.
No jest tragedia, szczerze. Szczerze jest tragedia.
Moim zdaniem pączki były bez sensu. Pączki były bez sensu.
Pączki, no.
Ale po prostu mózg już nie mózguje, nie?
No moja to samo. I się położyć.
Bartek. Ale ile zjedliście?
8800.
Mhm.
Ja myślę, że oni też bejta jebli.
Też mi się wydaje, no.
Że ja nie wiem, w którą stronę oni jebli bejta. No my mamy dziewięć koła.
6600 jest.
Wszystko to tak źle.
No, jak oni mają dyntkę, to mamy fajny, wiesz, mamy fajną przewagę. I wiesz, no oni jak zaczną jeść, to my jeszcze znowu zdążymy n- złapać te, te chociaż tysiąc kalorii, nie?
O, dobra.
Jak się zepniemy i zrobimy to mądrze, to do 12 ogólnie we dwóch jesteśmy w stanie dobić po te 6, nie?
Idź, Kuba.
Dobra, skończyłem nuggetsy, znaczy no jeszcze ja.
To, co jest?
Nie pytaj, kurwa. Ale jest, kurwa, rozstrzał w chuj.
Słuchajcie, nie, no jak nie jesteście z Wrocławia, no to zobaczcie, jakie mamy tutaj ładne parki. Znaczy, no w sumie mamy jeden park. Park Narodowy.
Pewną fanką tutaj też byłem.
To wkleić do tego, czy nie?
Ej, dawaj.
No dobra, to, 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 ci, to, ci, to ci wkleję to, nie?
Ej, to... Tylko nie wiadomo w którą.
A to wkleisz też? Szczerze, nawet takiego w Nowym Jorku nie ma, ten, jak się nazywa ten Central Park.
Central.
Dobra, liczymy kalorie.
7 200.
7200. No, palimy 8 koła, jak wypijemy po setce.
Ogólnie wzięliśmy sobie lodziki, już trochę nam się poprawiło.
Gruby hop.
Teraz lodzik tak na przepych.
Wracając do auta, pisaliśmy sobie w czata GPT, wysłałem zdjęcie, ile taki lód może mieć, to między 130 180. To weźmiemy pomiędzy 150 za lodzika.
O, zaraz migałka spadnie.
Także mamy 300 w dwójkę.
Kurwa, co ty robisz, nie? Jeszcze w pionie nagrywasz.
W twoim pionie, w moim poziomie, kurwa.
A, w twoim poziomie. Jest ciężko widzowie, nie? Mamy 7 minut do końca przerwy. Pół godziny już nic nie jemy, nic nie pijemy. No i są problemy.
No.
Orzechy do biedry.
Dwie...
200.
30 gram.
725 kalorii.
725 stóp.
No słuchajcie, my tutaj leżymy, tak jak widzieliście wcześniej. No i nagle tutaj panie na zumbę przyszli, pokaż łysy. Będą tańce hulanki, więc walimy setkę chyba i tańczymy, nie? Ale content, nie? Siekiera.
Dzisiaj się najeżdżał.
Zawsze jak jest pozytywem.
No powiedz coś, powiedz coś do widzów.
Jeżeli ogólnie kupiliśmy sobie śmietankę, jedziemy na chatę, bo mnie już na, też na, na stranko ciśnie. Eee, no i tam sobie usiądziemy przed TV-kiem. To też będzie lepiej trochę wchodziło, na jakiś YouTube'ek, coś.
Ja pierdolę.
Ale oni mają najebane na wanie.
No powiedz, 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 tak?
Także zaraz sieka znowu, zaraz będzie znowu sieka. Czymś.
Skumaj ten przelot, ile ja mam kalorii, człowieku.
Widzimy się w chacie.
Elo widzowie! Dobra, słuchajcie, jedziemy teraz do chłopaków na skate'a. Widzimy tam na powiedzieć, że teraz są, są tam czy nie?
Nie, oni gdzieś spierdoli na mątwy.
Pojechali na Mątwę.
Ja no to jedziemy na moc.
To jedziemy na Mątwę jednak. <laughs> No my sobie odpoczęliśmy ile? Z- No, z 40 minut, nie? Pewnie odpoczęliśmy, tak mi się wydaje.
Godzinę, lekko.
No tak wiesz, takiego czystego odpoczynku to było kurwa z 15 minut może.
Nie no. No tam. No tak.
Jak ja myślę tylko o wypiciu tego, to już mi jest niedobrze.
No widzowie, <laughs> Błażej mówił, że żygnie jak to zobaczy, że zamknął oczy, bo nie może patrzeć na to.
Ja odszedłem, bo jakbym to nawet powąchał, to by była siekiera, nie? I przed chwilą nam dali znać, że mają poniżej dychy. My mamy lekko ponad. Także jesteśmy na prowadzeniu. No powiedzieliśmy, mam nadzieję, że sobie szczerze powiedzieliśmy.
Tak mało mamy kalorii do chuja? Co oni to, czym oni to jedli te 10 koło?
Degustatorze orzekł.
Ile sodek wypiliśmy?
Co?
Ile sodek wypiliśmy? Sześć.
Stówek?
No, ile? Sześć na głowę?
Po pięć.
Po pięć.
Czyli trzy koła. Ale ja tych chipsów, ja tych chipsów kurwa nie zjem.
Ale ja nie umiem tak żygać.
Chodź żygaj, chodź żygaj.
Nie umiem, nie umiem.
A będziesz kurwa jadł? Ale będziesz jadł?
Razy pod nogi się obalałem sobie tak, całą dłoń wpychałem, nie mogłem się żygać.
Kalorii.
Ile razy tak było?
Oni, oni też teraz będą żygali.
Ile razy tak było? Jak ty żygasz, no to...
Czy ja idę żygać tak czy siak, nie? Weź tam innego sumowania.
Jest 35, idź żygać.
Idę, bo to odrobię, nie?
25 możesz pić.
Poszło.
Nowonarodzony, nie? O Boże, ale piękne życie.
O, ale siekiera tej.
Nie no dobra, szczerze, zarąbiście. Jedziemy do KFC, bo zanim do tego grande to pewnie minie na spokojnie z 20 minut, nie?
Bożykowi, o, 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 tyle tylko zostało, no już jest kurwa węgiel. Tu za chwilę kostka gramy. No i Piotrek, zrób coś ten, pod kamerę, żeby epicko wyglądało.
Nie chcę mi się.
Musisz, nie no. Ej, weźcie opowiedzcie, że macie kurwa zżygać. I tak nic nie, nic nie zjesz do 21.
Nie chcę. No ale tak nie lubię żygać.
No da.
Tak się zżygam.
Wow. Zaraz do naszej kuchni przejdziemy. I zrobimy takiego szejka, że to chuj.
Daliśmy tutaj sok, czyli jeden jest pusty, tak jak mówiliśmy, to jest 500 kalorii. Tu jest połowa, zaraz tu Cyprian spróbuje wypić.
Jebnij tu już, kurwa i chuj. Nie no, wychlej tyle, ile możesz tego soku, to jeszcze od razu kalorie nabijesz trochę. Jest kasz.
Ja popatrzę na nim, może będzie mi łatwiej się zżygać.
Kurwa ty.
Widzicie, no nie trzeba chodzić na siłownię, bo tutaj razem z Łysym pokazaliśmy siłę, nie?
Ale same nuggetsy w ryju, kurwa, te nuggetsy mnie tak zamoliły.
Pozdrawiam mamę.
Kurde, czekałeś na, na mnie?
Nie, obok ciebie.
Obok mnie.
Obok ciebie, kurwa, człowieku, człowieku, Jezu.
A zro- Ale lepiej?
Tak, jeden, drugi, trzeci, czwarty, ale nie, bo tu mam obrzyganą tą rękę.
Lepiej, nie? Lepiej, lepiej, lepiej.
To
Jaki napięty.
Nie rób tego.
Ale boję się, że te orzechy i kola to nie jest najlepsze połączenie.
Na pewno nie.
Cola z orzechami to w porządku połączenie. Możesz śmiało próbować.
Dobra, no widzowie, niestety zasady to zasady. Godzinka pauzy, jako że niestety równo 20 była. No, Myśleliśmy się, że jak się będzie coś takiego, no to informujemy o tym chłopaku, więc właśnie do Bartka dzwonię. No, taką fotę, zajebista, nie?
Będzie majonez i mamy szejki za darmo.
No jak coś, to Jasiu się zżygał.
No, będziemy fair, nie? Bo nie chcieliśmy wam mówić.
Nie no, w sensie my też się zżygaliśmy, no ale to no, tylko przerwę robimy, co nie na pół godziny.
Nie no, godzina jest przerwy.
No, pół godziny.
Nie no, godzinę mówiliśmy na tym.
No i Bartek mi mówi pół godziny. Pół godziny, no zróbmy pół godziny i chuj.
No to dobra, no to ja jeszcze śmietankę wyjebię. Dobra, no to, to pół godziny robimy.
No bo my też, ja...
Mówić, że jak ktoś się zżyga, to dzwonimy, nie?
Aha, no ja nie wiedziałem o tym, ja nic nie
Aha, aha, no to tam nieźle.
Pajasy jesteś.
To tam nieźle, kurwa, oszukujecie. Ty, ni- ty nigdy nic nie wiesz, no.
Wiesz czy nic nie wiesz, kurwa. Ty wiesz w ogóle, że żyjesz?
Wow.
No czyli zmiana zasad nastąpiła, no to za pół godziny wracamy i śmietanka na raz leci, bo ja się czuję teraz jak zdrów.
Na jednego, 2000 kalorii.
Na jednego, dwa koła.
Tak pan powiedział, tak pan powiedział.
Tak normalnie mamy kurwa. Jak, jak to?
Wypijmy to, wypijmy to, zobaczymy jak się będziemy czuli.
Ja...
Ej, kurwa, on to chyba orzechy zmienił świeże.
20.30 równo, nie? 20.30 równo wracam. No to ja tego szejka sam nawet wyjebię.
Motoryzacja w, w Inowrocławiu, nie?
Ja mam latę, no.
Wiecie.
No.
Nie, to nie wszyscy tak mają.
Nie, to tylko tak mają argusy.
To tylko argusy, tylko argusy.
Dlatego subskrybujcie kanał, żeby być argusem, nie? Wiecie. Tak. A ty możesz rzecz?
Co? No kurwa.
A to tak się nie no, będziecie liczyć do, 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 do 30, bo to jest tylko 5 minut, no.
Się podjarałem. No.
Jasiu, Błażej, no weźcie, kurwa, rozumiem nie?
Zaczniemy raz densa. Właśnie wracamy. Minęło pół godzinki kary. Także elegancko zakładamy czapę, bo to będzie siekiera, nie?
Show your body under it, pokaż jak się bawisz, na i widzicie, jacy my jesteśmy super, my was zawozimy wszędzie w tym Inowrocławiu dzisiaj.
Tankę 36%, 1500 kalorii. To tak bardziej do posmaku. Orzechy 700. Właśnie ma zbicie.
Mordo, ja mam luz.
To po, pojebaliśmy się coś. No i mamy niecałe 11, także... O kurwa, matematyka nie jest taka łatwa jednak.
Szybka Grysiu? No to palimy.
Walimy, no. Mm. Mm, siekiera.
No jest dobre, nie?
Minęła kara, można dokończyć szejka.
Tak, więc teraz Cyprian pije dalej, ja już powoli kończę, mam końcówkę.
Znaczy nie wiem. No ja mam w sumie prawie cały, no ale... No ale kończę go, dokończę go.
Damy, damy radę. Zostało nam pół godziny. No plan jest prosty, no kończymy szejka. Ja jeszcze spróbuję zjeść te chipsy do końca.
Ja pomogę coś może.
No i walimy tę dwusetkę i... No i kończymy to.
Mm.
No i będzie około kalorii. Czy będą mieli więcej? Będą mieli, będziemy też mają...
No też mi się wydaje.
No.
Będzie siekiera, człowieku.
Ty umiesz obsługiwać mikser? Używałeś go kiedyś? Nie.
Haha! Kociołek Meneliksa, kurwa!
Z bijakiem, nie? Co powiesz? Co powiesz? Ty pijesz model?
Ciężko, co?
Też zaraz, będziemy- też zaraz będziemy żygać znowu.
Panie. Też mi się wydaje, no.
No bo już też to czuję.
To już jest beka totalna. Oni wyglądają jak trupy.
Jedna trzecia została. Jak obliczyliśmy dwa i pół koła ma ten szejk. No muszę go wyjebać.
Ogólnie jak widzę jedzenie, słyszę na przykład jakiś odgłos.
Zostało 14 minut. Muszę to.
Jakiś
O, kola przyszła, dziękuję bardzo.
Cola, cola, jest cola.
Zostało tyle chipsów. Uznaliśmy, że zjedliśmy około 120 gram, czyli 600 kalorii. No i pijemy set, dwusetkę. i-
Sopci in this bitch.
Oj.
No nie odchodź, bo nic nie widać.
Żeby dobić dwa koła to... <laughs> Żeby dobić dwa koła kalorii znowu.
Ale przed czasem zdążył.
S- Syzyfówka, nie? Ciężka. No.
Ale menelnia, kurwa, nie? Pozdro, chłopaki.
Na pewno więcej. Liczymy na...
Więcej entuzjazmu.
Liczymy na...
Więcej chęci.
Ej, ale jesteśmy zajebiści! Cyprian, co my robimy? Słuchajcie, pijemy szejka za darmo, dostaliśmy od jakiegoś pana. Jesteśmy tak fajni, oni są do rozjebania. Mua. Oni, ja się tam żyga, a my klasa sama w sobie. My nie jesteśmy do podjebania w ogóle. Patrzcie, KFC. Skończone?
Kończy już.
Nie, nie liczy się.
Dwie minuty.
Dobra, to dokończymy to widzowie.
Pardon. Dupa wystaje, kurwa, nie.
Zostawcie suba.
Nie marzenie YouTube'owe, ale, ale jestem tak zmęczony.
Człowieku, tak się źle czuję, kurwa, nie? To jest masakra, kurwa.
Jestem tak zmęczony.
Nie, no po prostu ile...
Bo odcinek jest, jemy, je.
Ile, wieba, ile wjebaliście kalorii? No nie no.
Bo odcinek jest, jemy kalorie, a nie wa- walimy wódkę, kurwa. Ja przypomnę, że wy, chy- wy chyba, kurwa, pomyliliście, chłopie, odcinki, kurwa, nie?
Kalma, kalma, kalma.
Chyba znamy zwycięzców.
No to dawaj. Jak oni wygrali, to ja was to kurwa ładuję, chłopie w pizdę, nie? Bez kitu.
Nie ma chuja.
Normalnie dostajecie tak, tak dostajecie, tak dostajecie,
Jak w ringu. Jak w ringu.
Uważaj, bo nie, zaraz tu brzdąców bije.
tak dostajecie, tak do...
Jak w Uważacie, która drużyna wygrała?
Tak dostajecie na kurwę, że chuj.
My wygraliśmy.
No oni, bo się nachlali wódkę.
No Jasiu wygrał.
Sony, nie
Eee!
12 12 300.
400. To, to Shake wygrał na koniec.
No, tak
No.
No.
zrobił, bo...
Jakby nie było kary, to by był remis.
A zobacz, jakie wy jesteście świnie jebane, kurwa, no zobacz,
Czemu? Czemu remis?
Ej, ten, ale on jest po dwóch żygach, czaisz?
debil!
Bo przez to, że było pół godziny przerwy,
On się dwa razy zbrechtał.
A ten...
Wiesz ile kalorii zjadłem dzisiaj na temu?
Ja się jutro w szpitalu! Co pan robił? To szejkowi
Ej, ogólnie on jak żygał, to on tak.
18 cheeseburgerów.
No to nie, to, to była dobra taktyka.
No czaisz?
A kupiliśmy 20.
Ej, ej.
Nie. Ostatnie, osta, <laughs> ostatnie resztki, które zostały.
Chyba wydalam.
Na zakończenie, tak?
Tak, zakończenie. Dobrze, kochani, no.
Kończymy ten odcinek, kurwa, bo to był dramat. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Zobaczymy, co to w ogóle zobaczycie z tego odcinka, bo...
No.
A ty, no to, no to czekaj, to, to my wami kontrolujemy w takim razie w kolejnym odcinku.
No tak, bo sobie jebaliśmy.
Niech będzie.
Hahaha, uuu, właśnie.
Nie rób tak, bo się zżygam.
Lock it in, lock it in.
Czekajcie na kolejny, czekajcie na kolejny odcinek.
Kolejny odcinek to jest...
Dzisiaj nie mogę, bo mnie brzuch, rączkę
Dowieźli chłopaki.
Hello!
mam.